O, policja, o, policja, kurwa.
Jasny gwint.
O kurwa, policja! Policja! Co jest?
Ale poleciał.
O Jezus! O Jezus! Kurwa, zapatrzyłem się na kamerę na dwójkę, ja pierd...
O Jezus. Jezus Maria, ależ błąd Boruca.
A.
W miarę we trzech.
O.
Dawid, nie, proszę cię, no kurwa!
Co tutaj korek, halo?
Tam nie wiem, czy Damian nie puknął przypadkiem tego z traktorem.
Uo!
O kurna.
U, oj, nie, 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 nie dasz rady, nie, nie dasz rady.
Ej, jedź, jedź, kurwa, jedź, jedź, jedź!
Oj, oj, oj.
Jezus! Ot, jedź tym kurwa białasem, jedź nim stąd, kurwa mać, no ja pierdolę!
O kurna.
Oj, oj, oj!
Oła! Oła!
O, właśnie jem. O, zejdź, czy co jest?
A nie jadłem nigdy szczerze Pizza Hut, więc nie wiem.
Co ty robisz, Damian?
Co? O kurwa, pojawiłeś się!
No, <laughs> o co?
Radziłbym tam wyhamować z tyłu.
Ja nie.
<laughs>
Ja się wpierdzielam tutaj na środek jak coś.
Nie, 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 lecimy we dwóch, we dwóch lecimy, we dwóch w jedno.
Ale lecą, ale lecą.
No dobra. O kurna.
Ale przyjechał.
Zrobiłeś zapis chociaż?
Ale ja mam lekkie uderzenia. Znaczy lekkie obrażenia.
A.
Może go spuścić. O, wow!
<laughs>
O kurwa, aż wylała.
Very dangerous. <laughs> Wow.
No, sto procent. Czekaj, wcześniej mi się woda wylała na biurko. O kurwa, dobra, muszę. O Jezusie, bokiem lecę. O je, nie ten wachołek jebany. dziewięć procent dostałem. Ja pierdolę, on z, z betonu jest chyba. O, dawaj w prawo, Damian, dawaj w prawo, musisz.
Beto.
O Jezu, ale salto zrobiłem. O, nowy pas? Kurwa, co to są za...
Wyścig.
O kurwa, ja pierdolę, na lewo jedźcie, ale uważajcie.
No lewo, dobra.
Ja led, ledwo wyjechałem, kurwa.
Na lewo? No dobra, testujemy.
Jedźcie we dwóch razem, bo nie, nie, nie zmieścicie się.
Ue! Nie, nie! Ej! Kurwa!
Ojej.
Uuuu.
<laughs> O, faktycznie, ty.
Dobra, nie.
Oj.
No tak długo strasznie jest tam.
<laughs> No co jest? Ile razy ja mam skakać? To ja spróbuję jak tak, jak już każdy ma próbować.
O.
Uuuu.
No sto trzydzieści.
Gdyby nie ja, to by nie ustał, ale dzięki mnie ustał.
<laughs>
O, ła, o, ła. O, wstałem, wstałem, aj, nie.
I dawaj.
Albo gdzieś.
A tu się przestaje.
To jest, spierdalaj z tym.
Ej, kurwa, Damian! Kurwa. To dużo procent jest, no niestety. Ej, kurwa, Damian! Kurwa, kurwa, Damian. O, kurwa, jestem w piździe.
O.
O, jestem w piździe, no. Dobra, ruszam.